Dzień dobry. I jak? Wypoczęliście po wakacjach? Nawet nie musicie odpowiadać, bo tak czy siak zaczynamy nowy rok szkolny i zaczynamy go z przytupem, bo tematem dosyć długim i wydaje mi się, pomimo tego, że przyjemnym, to ze względu na ilość informacji też ciężkim. A temat na dzisiaj to wielkie odkrycia geograficzne. Oglądamy. Zacznijmy sobie od tego, jaką ludzie mieli wiedzę na temat ówczesnego świata na przełomie średniowiecza i nowożytności. No bo przecież te odkrycia to spowodują nam początek nowej epoki. Więc wiedza była raczej ograniczona. W średniowieczu ludzie raczej nie wiedzieli, co się działo, myśleli tylko o tym, co mówił Kościół i to była ich główna wiedza. A Kościół mówił bardzo specyficzne rzeczy o tym, że ten świat się zaraz skończy, że jest jakaś przepaść. Nieważne. W każdym razie ważne jest to, że tutaj w okresie renesansu, czyli odrodzenia, w który powoli będziemy wchodzić, zaczynają się na nowo pojawiać już w starożytności powstałe różnego rodzaju teorie, czy też generalnie różnego rodzaju twierdzenia. I tak na przykład było z teorią o kulistości Ziemi Eratostenesa. To jest bardzo ważny człowiek, zresztą taki dosyć przyjemny z wyglądu, zapamiętacie go na pewno, który mówił o tym, że ten świat jest okrągły, ale nie potrafił go za bardzo jakby tutaj ogarnąć. No i wyjaśnił, dlaczego tak twierdzi. Kolejna kwestia to jest to, co działo się w średniowieczu na przełomie XIII-XIV wieku, kiedy to Marco Polo zaczynał podróże po właściwie znanym mu ówcześnie świecie, gdzie wyruszał on na wschód i przywoził stamtąd całkiem bogate nowe towary. I tutaj ludziom bardzo mocno na tym punkcie odbiło, ponieważ mówiło się o tym, że na wschodzie jest wielkie bogactwo, czyli Indie i Chiny stoją przed nami otworem. Tylko jak tam byłoby można dotrzeć? Ponieważ w międzyczasie, i to jest już poniekąd przyczyna, został utrudniony handel pomiędzy Indiami, Chinami a Europą. Ponieważ Turcy zdobywają Konstantynopol w roku 1453 i zarazem utrudniają kupcom drogą lądową przebycie ich terenów, co po prostu będzie dla nich nieopłacalne, bo narzucą im bardzo wysokie opłaty. Więc ludzie zachłysnęli się tym wielkim bogactwem i zaczęli wywozić z Europy bardzo dużo kruszcu, żeby te wielkie bogactwa tego Lewantu, tego wschodu po prostu zdobyć. To niestety spowodowało, że będziemy mieli brak tych szlachetnych kruszców w Europie, więc trzeba będzie organizować różnego rodzaju wyprawy, które Te braki w kruszcach po prostu nam uzupełnią. I tu będziemy się skupiali głównie dzisiaj na Portugalczykach oraz na Hiszpanach. Kolejna kwestia to jest to, co było wyczerpaniem europejskich złóż kruszców, czyli już nie mieliśmy z czego właściwie je wydobywać. Wszystko praktycznie zostało już wyzerowane, więc kolejny motyw do tego, żeby szukać ich gdzie indziej. Następna kwestia to jest to, że poszukiwaliśmy ogólnie nowych dróg handlowych po to, żeby na przykład komuś sprzedać towary, które mamy już w Europie, a mamy ich na przykład w nadmiarze. Jak się okazuje po pierwszych wyprawach, to są takie rewiry tamtejszego ówczesnego świata, w których nikt nie słyszał wcześniej i nawet nie widział tych towarów europejskich, więc czemu by ich tam po prostu nie pogonić? Kolejna kwestia to raczej społeczeństwo, a dokładniej to przeludnienie Europy, to raz, a dwa, problem z tymi najmłodszymi synami szlacheckimi, a nawet i chłopskimi, ponieważ tych dzieci to było multum i trzeba było coś z nimi zrobić. W sensie takim, że kogoś tam wżenimy w jakiś ród, ktoś po nas odziedziczy, no ale jak będziemy tych synów mieli 5 czy 6, no to co ja z nimi zrobię? No wszystkie do klasztoru nie oddam, więc oddam tylko tych, których aktualnie mam najmłodszych. No a za niedługo pojawiają się na przykład kolejni. Więc trzeba było dla nich po prostu znaleźć źródło utrzymania. I tutaj z pomocą przychodzą właśnie odkrywcy, którzy będą poszukiwali ludzi na swoje statki odkrywcze. I w ten sposób będziemy mieli już poznawanie nowych lądów, odkrywanie nowych szlaków handlowych, no i oczywiście podbijanie do tej pory nieznanych nam cywilizacji. A te cywilizacje to cywilizacje prekolumbijskie. Oczywiście są to cywilizacje, które istniały w Ameryce już wcześniej, tylko że my nazywamy je prekolumbijskimi dlatego, że były tam już przed Kolumbem, zanim Kolumb odkrył Amerykę, w sensie, o, może tak. W każdym razie pojawiły się jeszcze narzędzia, które będą sprzyjać temu, żeby te wyprawy były coraz to odleglejsze. I tak pojawia się chociażby rozwój kartografii, pojawia się astrolabium, które będzie nam określać głównie to długość geograficzną, pojawia się kwadrant, który będzie nam określać szerokość geograficzną, pojawił się też log, który służy do pomiaru prędkości poruszania się statków. To są ważne elementy, ale na przykład znano już od wieków coś, co wykorzystywali wikingowie, a my absolutnie w Europie tego nie byliśmy w stanie ogarnąć, nawet w nowożytności. Tym czymś był tak zwany kamień słoneczny wikingów. Jak to działało, to chyba tylko oni będą wiedzieli. Kolejna kwestia to jest to, że pojawiły się nowe typy żaglowców, takich jak karawela czy jak karaka. I generalnie zaczęto się coraz szerzej interesować tymi nowymi terenami. I tak zacznijmy sobie wszystko w Portugalii, bo tu będzie taki książę, Henryk Żeglarz się będzie nazywał, on będzie następcą tronu w Portugalii, więc on sam po prostu nie mógł w tych wyprawach brać osobiście udziału, więc je po prostu organizował. Mało tego, w Sagre utworzył on wielki ośrodek naukowy, który właśnie stanie się przyczynkiem do tego, żeby tam gromadzić oraz kopiować mapy żeglarskie, które do tej pory służyły na przykład dalszym Wyprawom, które do tej pory były praktycznie nieosiągalne dla Europejczyków. Mało tego, to tam udoskonalano instrumenty nawigacyjne. Kapitanom statków nakazał prowadzenie dokładnych ksiąg pokładowych, żeby wiedzieć, co gdzie się po prostu dzieje, w którym miejscu oni są. I dzięki niemu będziemy mieli takie odkrycia, jak na przykład, czy właściwie odkrycia, nie odkrycia. No dla Europejczyków tak, dzisiaj to nie jest jakimś wielkim osiągnięciem, bo odkrył on przede wszystkim Azory, Maderę, Wyspy Kanaryjskie czy Wyspy Zielonego Przylądka, ale oczywiście robił to w specyficzny sposób. Wysyłał tam ludzi, oni penetrowali te tereny, odkrywali te nowe wysepki, później po niego śmigali i on razem z nimi. I kto to jest odkrywcą? Henryk. Henryk Żeglarz, jakżeżby inaczej. Ale on jakby zapoczątkował to wszystko, ponieważ zainteresowanie odleglejszymi wyprawami zaczęło Portugalczyków coraz bardziej nęcić. I tak będziemy mieli Bartolomeo Diaza, czy też Bartłomieja Diaza, bo to w podręcznikach jest przeróżnie zapisywane. W roku 1488 dotarł on do przylądka Dobrej Nadziei. Wyruszył w 87, ale w 88 dotarł i odkrył ten przylądek Dobrej Nadziei. W każdym razie na początku był to przylądek Burz, bo tak się on ładnie nazywał. I tutaj dopływa on do krańca Afryki, dalej boi się płynąć. Po prostu wrócił. Prawdopodobnie różnego rodzaju warunki atmosferyczne niesprzyjające wyprawom mogły go tym samym troszeczkę przerazić. Ale będą tacy, którzy będą chcieli to pociągnąć dalej. No bo skoro on tam był i mówił, że coś dalej jeszcze jest, odkryjmy to w sumie. A po co oni tam wypływali? Po to, żeby odkryć właśnie drogę morską do Indii. To był główny cel tych wszystkich tak naprawdę wypraw. I tutaj Kolumb nam przychodzi z pomocą. Był Genueńczykiem. Ja już mówiłem o tym, że są teorie współcześnie o tym, że mógłby być na przykład synem naszego Władysława Warneńczyka. Raczej to jest tylko i wyłącznie mrzonka. W każdym razie dotarł on do Hiszpanii i tam przekonał tamtejszych władców o tym, że należy zainwestować właśnie w niego. W sensie był takim świetnym marketingowcem. I to on właśnie wyruszył w drogę odkrywczą, jakżeby inaczej, do Indii. On dopłynął tak, do San Salvador, do Haiti, do Kuby, do Jamajki. To będą ogólnie takie wyprawy w liczbie 4, które on będzie organizował. I za każdym razem będzie twierdził, że był w Indiach. Dlatego też te tereny, które on tam zobaczy, to będą nowe Indie. Ale nie wiedział wtedy, że odkrył on nowy kontynent, że jest to Ameryka. Ameryka Środkowa, Południowa, więc generalnie on był przekonany, że jest w Indiach. Ale przyprawy, które przywoził i karnacja ludzi, których tam zobaczył, no, sugerowała, że raczej to Indie nie są. No ale do końca życia podobno żył w takim przeświadczeniu, że dotarł on do Indii. A jak jesteśmy przy tych Indiach, no to dopłynął on do tych swoich Indii oczywiście, do Ameryki na trzech okrętach o imionach Nina, Pinta i Santa Maria. Oczywiście Santa Maria tam tylko przetrwała, ale co tam, był, był. Więc generalnie zaczęto sobie zadawać pytania w Europie, Co ten Kolumb odwala? Przecież wszyscy wiedzą, że Indie mają troszkę inne przyprawy, inne walory, inne kruszce. No i ludzie widzieli, jak ci ludzie też w Indiach wyglądają, w sensie karnacyjnym. I tutaj dochodzi do w sumie to szybkiej odpowiedzi, ponieważ już w latach, a nie powiedziałem, Kolumb odkrył Amerykę oczywiście w 1492 roku. I idziemy do tego gościa, który troszeczkę podważy to, co powiedział Kolumb. Vasco da Gama, bo to przy nim jesteśmy. W latach 1497-1498 wyruszył on niemalże, znaczy chciał wyruszyć, tą samą drogą, którą wyruszył Bartłomiej Diaz, czyli dotrzeć do przylądka Burz, na sam dół. I tutaj generalnie bardzo mocno go odrzuciło w pewnym momencie. Zobaczcie, że on był bliżej Ameryki, nie wiedząc o tym, niż tak naprawdę krańców Afryki. Ale wrócił on tym kursem na właściwy rejon, dopłynął on do tego krańca Afryki, nazwał go przylądkiem Dobrej Nadziei, tak na dobrą sprawę. I stamtąd już bardzo blisko kontynentu afrykańskiego wyruszył on w poszukiwaniu drogi morskiej do Indii i ją odnalazł. Dopłynął on do miejscowości Kalikat w Indiach i tam będziemy mieli jeden z większych portów, które należy tutaj kojarzyć. Więc skoro Vasco da Gama odkrył drogę morską do Indii, potwierdził to przyprawami, kruszcami i generalnie opisami, gdzie był Kolumb? I tutaj przychodzi nam z pomocą Amerigo Vespucci. On niestety nie był tutaj zbytnio dobry w tych dziennikach pokładowych, więc wiemy tylko tyle, że w latach 1500 do 1505 Amerigo Vespucci jako Florentczyk odkrył, że teren, do którego dopłynął Kolumb, to nie są Indie. To jest nowy kontynent, nowy świat. Z czasem oczywiście zyskał ten nowy świat nazwę Ameryka, od imienia oczywiście samego Vespucciego. I tak naprawdę te odkrycia już poszły tak daleko, że trzeba było coś z nimi zrobić. I tutaj trzeba było potwierdzić tezę o kulistości Ziemi. Wyruszył z taką pomocą dla wszystkich ówczesnych ludzi Ferdynand Magellan. On opłynął Ziemię dookoła. Co prawda może nie do końca osobiście, ale jemu się to przypisuje. W latach 1519-1522 miał plan opłynąć świat dookoła. Opłynął on tutaj południem Ameryki, w sensie, że na dole Ameryki był, tam jest cieśnina Magellana. Później wyruszył on na Pacyfik i tam na Filipinach po szamotaninie z tubylcami zginął. Ale jego podróż była kontynuowana przez jego zastępcę Juana Sebastiana Elcano. I tutaj możemy zaliczyć do właściwie jego odkryć również Wyspy Mariańskie, no i owe Filipiny. Więc mamy już naprawdę bardzo daleko idące działanie. I tutaj z tym Magellanem będziemy mieli jeszcze mniej pozostałych, powiedzmy, że przy życiu marynarzy. Wypłynął on na czele 5 okrętów i 250 żeglarzy. Wrócił, w sensie Elcano, jednym okrętem o bardzo znacznym imieniu, Victoria, czyli Wielkie Zwycięstwo, i na pokładzie było tylko 18 żeglarzy. Więc sytuacja była dosyć, powiedzmy, że problematyczna. Dobra, idziemy sobie do skutków wypraw geograficznych, najpierw te polityczne. Będziemy mieli na pewno wzrost potęg Hiszpanii i Portugalii, bo skoro oni prowadzą te wielkie odkrycia, to czemu nie? Mało tego, staną się mocarstwami. A jak są dwa mocarstwa, No to trzeba byłoby się sprawdzić. Więc wojna właściwie wisiała na włosku. Świat został podzielony tak na dobrą sprawę pomiędzy Hiszpanię a Portugalię i tu mamy taką linię demarkacyjną, która została ustalona tak na dobrą sprawę za sprawą ówczesnego papieża Aleksandra VI, który w roku 1493 wydał bullę mówiącą o tym, że należy podzielić ówczesny świat, a w roku 1494 już finalnie podpisano właśnie ten dokument jako traktat w Tordesillas. Tordesillas. Tak się to ładnie zapisuje. Gospodarcze. Idziemy do gospodarczych skutków. Przede wszystkim będziemy mieli upadek dawnych potęg handlowych, jak na przykład miasta włoskie, Pisa, Genoa czy Wenecja. One podpadają. Ja o tym mówiłem w pierwszej klasie. Mówiłem, że będzie ich tak jakby wielki rozkwit podczas wypraw krzyżowych. No bo kasiura będzie płynąć zewsząd, żeby tylko krzyżowców przewieźć na wschodnie wybrzeże Morza Śródziemnego. Następnie będziemy mieli bardzo duży i szybki napływ złota do Europy, co spowodowało niestety jego nadwyżkę. A nadwyżka powoduje to, że będzie wartość tego złota spadać i będzie miała miejsce rewolucja cen. Do Europy przywieziono też nowe rośliny, takie jak ziemniaki, jak kukurydzę, jak pomidory, jak kawę, herbatę, tytoń, kakao czy ziemniaki. Ale ziemniaki chyba już powiedziałem. Dobra, nieważne. Ziemniaki dwa razy przywieziono, bo do Polski jeszcze później dojdą. Żart oczywiście. Europa podzieliła się tak naprawdę w tym momencie na dwie strefy gospodarcze. Więc będziemy widzieli coś takiego jak dualizm gospodarki europejskiej. Ten dualizm będzie nam potrzebny później w kwestiach gospodarczych. Ja o tym troszkę szerzej będę mówił. Idziemy do trzeciej części, do skutków społecznych oraz kulturalnych. I to będziemy mieli na pewno tak, zniszczenie cywilizacji, które zostały odkryte, tych prekolumbijskich, takich jak Aztekowie, Inkowie czy Majowie. Następnie nastąpi brutalna chrystianizacja Ameryki Południowej, Ameryki Środkowej. Następnie nastąpi rozwój kolonii i związany z tym niestety, ale też rozwój niewolnictwa. Zmieniły się obyczaje. Popularne stało się spożywanie kawy, herbaty, kakao, tytoniu, czy na przykład ziemniaków i kukurydzy w Europie. To była pewnego rodzaju oczywiście nowość. Z tym niewolnictwem, żeby była jasność, ci Indianie, jak to nazwał ich Kolumb, czyli czerwonoskórzy, raczej nie będą chcieli się podporządkować. Więc do Ameryki trzeba będzie przywozić ludzi, którzy się podporządkowują i będą to osoby czarnoskóre, czyli murzyni przywiezioni z Afryki. Oczywiście słowo murzyn dzisiaj jest może troszkę pejoratywne, w sensie negatywnie ono jest w ogóle słyszane i widziane. Ja nie wiem czemu, ale żeby była jasność, w historii byli murzyni, byli biali i tu będziemy się tego po prostu trzymać. Idziemy do drugiej części lekcji, bo to wcale nie koniec, dlatego mówię, że będzie dłuższa, bo oni połączyli nam troszkę te tematy. Idziemy do cywilizacji prekolumbijskich i troszkę sobie je opiszemy. Zacznijmy sobie od tych najstarszych, a właściwie to najstarszej, bo to będzie tylko jedna cywilizacja Olmeków. Ci, którzy będą troszkę bardziej pełnoletni, to jak zobaczą sobie tequilę o nazwie Olmeka, to nie jest to takim totalnym przypadkiem.
Olmekowie w drugim tysiącleciu przed naszą erą już zamieszkiwali teren dzisiejszego Meksyku i Ameryki Środkowej. I to oni opracowali najstarszy rodzaj pisma, który nam jest znany, jeżeli chodzi o Amerykę. Ale nie będziemy się nim zajmować, bo nas interesują te trzy, o których wspomniałem wcześniej. Zacznijmy sobie od Majów. Majowie, podobnie jak cywilizacja grecka w Europie, ta starożytna oczywiście, byli podzieleni na takie miasta-państwa, taką federację miast-państw, gdzie każdy z nich miał jakby swoje własne możliwości. Do osiągnięć tej cywilizacji należy zaliczyć bardzo dokładne obserwacje astronomiczne, bo stworzyli kalendarz, zaraz do niego wrócimy, rozwijali sztuki plastyczne, matematykę, to oni używali również liczby 0, która na przykład w Europie nie była znana aż do wypraw krzyżowych. I to jest bardzo istotnym elementem. Kolejna kwestia to budowali oni bardzo specyficzne piramidy, takie troszeczkę jak zikuraty, czyli takie coś jak było w Mezopotamii, tak tu będziemy mieli takie piramidy w Tikal, czy na przykład w Palenque. I do tego kalendarza sobie na chwilkę wrócimy, bo pewnie słyszeliście kiedyś o kalendarzu Majów. Bo była taka teoria, że jak się ten kalendarz skończy, to się skończy świat. W ogóle wybuchnie wszystko. Ale tak nie było, ponieważ to Majowie nie zakończyli nam historii naszego świata, tylko biały człowiek, Europejczyk, zakończył ich cywilizację, więc oni tego kalendarza zwyczajnie później nie mogli kontynuować. No. Wielka mi filozofia. Idziemy do Azteków. Aztekowie stworzyli najsilniejsze państwo w Meksyku, podbili oni częściowo Majów i zajmowali się oni rolnictwem, hodowlą, rzemiosłem, generalnie jak każda inna cywilizacja. Prowadzili również obserwacje astronomiczne i mieli bardzo wysoko rozwiniętą matematykę. Podobnie zresztą jak Majowie, budowali bardzo specyficzne piramidy schodkowe, jak na przykład ta, którą tu widzimy zrekonstruowaną w Tenochtitlan, bo to była ich stolica i Aztekowie byli znani z bardzo brutalnych obrzędów. I te obrzędy są niezwykle specyficzne. Nie będziemy sobie teraz tym zaprzątać głowy, bo już lekcja trwa dosyć długo. W każdym razie polecam tutaj film Apokalipto Mela Gibsona, który nam przyjdzie na pewno z pomocą, żeby wyjaśnić, jak to wszystko wyglądało. A ze względu na ich brutalność prawdopodobnie nie przetrwało po nich do dzisiaj no nic. Bo Europejczyk, który przyjdzie, wiedząc o ich brutalności, doprowadzi do zagłady niemal całego cywilizacyjnego kręgu Azteków, no i zniszczy ich dorobek gospodarczy. No i oczywiście całe miasto. Idziemy do Inków. Inkowie, oni mieszkali dosyć daleko od Majów oraz od Azteków, więc oni tutaj być może nawet kontaktów ze sobą jakichś większych nie mieli. W każdym razie zamieszkiwali oni ziemie leżące w zachodniej części Ameryki Południowej i były to tereny górskie, więc musieli oni sobie w jakiś sposób poradzić. Budowali oni wiszące mosty, budowali je z trawy i tutaj obok mnie widzicie, jak to wszystko powstaje w takim bardzo szybkim tempie. Generalnie na tych tarasach górskich, gdzie oni przechodzili pomiędzy tymi górami, były na tyle żyzne gleby, że można było na przykład uprawiać różnego rodzaju rośliny. Hodowali lamy, alpaki. Dzisiaj przecież alpakarni to mamy od groma, więc możemy sobie pójść, popatrzeć.
Dostać strzała, bo podobno też plują. Nie wiem, nigdy mnie nie opluła alpaka. W każdym razie zaczęli oni używać ich do transportu, głównie korzystając z ich siły. To oni wytworzyli takie pismo węzełkowe zwane kipu i znali sposoby mumifikacji zwłok, co oznacza, że mieli też dobrze ogarniętą biologię człowieka. Jednym z ich takich najbardziej zachowanych, najlepiej zachowanych miast jest Machu Picchu, chyba najbardziej znane. I uwaga, tutaj ciekawostka, znamy taką firmę z Decathlonu? To jest Quechua. Quechua głównie skupia się na ubraniach, na butach, na sprzęcie górskim. No, nie bez przyczyny, ponieważ kechua dla Inków to był ich główny język, którym się posługiwali, a że mieszkali w górach. Decathlon przychodzi nam z odpowiedzią. Takie ciekawostki możemy sobie tutaj wrzucić. I na tym kończymy oczywiście lekcję. Teraz będzie notatka, pojawią się pojęcia, pojawią się postacie oraz daty. I na tym lekcję możemy sobie wreszcie zakończyć. Na chwilkę przerwę. Zachęcam do postawienia mi kawy za moją pracę oraz odwiedzenia mojego sklepu. Znikam, dziękuję i do widzenia.